5, 4, 3, 2, 1. Start. 2 minus prawy, opona. 80. 5 lewy przytnij, hamuj 30, 3 minus lewy przytnij. Po asfalcie. 80. No i 4 prawy długi, opona. 30. 5 lewy bardzo długi, dwie opony, otwiera, zamyka. Przytnij do 6 prawy, przytnij. 86 lewy. 150, 4 prawy późno, opona. 4 prawy późno, opona. Przechodzi w 4 lewy długi, ślisko. 4 lewy długi, ślisko. Przechodzi w 4 prawy krótki, opona. Śmiało, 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 idziemy. 300, wygrodzenie od lewej. Pamiętaj, wyjście, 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 wyjście. 200. 3 plus prawy, głęboko ciąć syf. Słoma na wyjściu. Już, już ciąć, już ciąć. Już idziemy. 156 lewy. Torem wszystko, 200 lewą. 5 prawy. Torem, śmiało. 150. Szykana od lewej. 80. Kręć, kręć, kręć. 6 lewy, śmiało. 100 i uwaga, hamuj, 1 lewy w tył. Za reklamę. I szeroko. Już, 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 już. Za reklamę zaraz. 80. Śmiało, idziemy gazem. 50, 85 plus prawy, późno. Śmiało, nie ma opony. 300 prostować. 5 plus prawy za choinką. 5 plus prawy za choinką. 200. 200, hamuj, 2 plus prawy z drogi. 2 plus prawy z drogi, wcześniej hamuj. 5 minus lewy. Syf 80. 5 lewy nie ciąć. 100. Hamuj, 2 minus lewy na szuter. 2 minus lewy na szuter. Wcześniej, wcześniej, na szuter to wcześniej. No, ale to po asfalcie hamujemy. I 100, prawy 5 z hamowaniem. Bardzo grząsko, 2 plus prawy asfalt.
Już kolejną, kolejną. 200, 5 lewy, 5 lewy torem. Przetnij. 5 lewy torem przetnij. 100. 6 prawy. I hamuj ślisko, 80, 2 prawy. Nie ciąć syf. Albo przyciąć. Już hamuj. I już skręcamy tnij, to w cholerę. 6 lewy. 150. Hamuj wygrodzenie od prawej. Ciasne na wyjściu. 100. 5 prawy wcześniej, głęboko ciąć syf. 100 i meta. I idziesz, idziesz i ciąć, i pięknie, i zajebiście, tak. I 1, i 2. Dobra. 5, 5.